W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Amen. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, Źródła i kręte strumyki. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupiciel, Czelu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, mór się za nami. Święta Panno nad Pan nami. Mórz się za nami. Matko Chrystusowa, mór się za nami. Matko Kościoła, mór się za nami. Matko miłosierdzia. Matko, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela. módl się za nami. Matko zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno ścigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwiercia do Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolica Mądrości, módl się za nami. naszej Radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowa. Módl się za nami Wieża Dawidowa Módl się za nami Wieża z kości słoniowej Módl się za nami Domie złoty Módl się za nami Arko przymierza Módl się za nami Bramo niebieska Módl się za nami Gwiazdo zaranna Módl się za nami Uzdrowienie chorych Módl się za nami Ucieczka Grzesznych się za nami, pociechą. Migrantów młodszych za nami, pocieszycielko strapionych młodszych za nami, wspomożenie wiernych młodszych za nami, królowo aniołów młodszych za nami, królowo patrzących. Módl się za nami, królowa proroków, módl się za nami, królowa apostołów, módl za nami, królowa męczenników, módl się za nami, królowa wyznawców, módl się za nami, królowa dziewic, mój za nami, królowa wszystkich świętych, mód się za nami, królowa bez zmazy pierworodnej poczęta, mód się za nami, królowa w niebu wzięta. Módl się za nami, Królowo Różańca Świętego. Módl się za nami, Królowo Rodziny. Módl się za nami, Królowo Pokoju. Mów się za nami, Królowo Polski. Módl się za nami, Królowo, Królowo Świata. Módl się za nami, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata. Przepuść nam, Panie. Maranku Boży, który gładzi grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi rzechy świata, zmił się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obetnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolni nas od doczesnych utrapień, i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza. Pocieszycielko Nasze, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.